Maryśka pisze list do swojej najlepszej przyjaciółki.
Mój Stasiek to chyba jakiś zboczeniec. Ciągle chce się kochać. Wystarczy, że się schylę, on mnie bierze od tyłu. Zaczynam prać. Bierze mnie od tyłu. Zamiatam podłogę. Bierze mnie od tyłu. Zmywam naczynia. Bierze mnie od tyłu. Mówię ci koszmar. Całuję. Maryśka. PS. Przepraszam za niewyraźne pismo, bo Stasiek właśnie bierze mnie od tyłu.
Milioner z metrowym interesem dał ogłoszenie, że pierwszej kobiecie, której wsadzi całego, da 10 milionów złotych. Zgłasza się pierwsza, widać na pierwszy rzut oka, że kokota od lat obecna w zawodzie. Facet nawet bez gadki zabiera się do roboty, ale wsadził tylko pół, a baba zaczyna panicznie krzyczeć.
Proszę wyjąć, pan mnie rozerwie.
Zgłasza się druga. Też widać, że przed chwilą wyszła spod latarni. Facet zaczyna wkładać. Włożył pół i pyta.
Jak się pani czuje?
W porządku, proszę dalej.
Wepchnął 3/4, a baba krzyczy.
Proszę wyjąć, pan mnie rozerwie.
Przyszła trzecia, cicha i niepozorna. Facet z niedowierzaniem zaczyna wkładać. Włożył pół i pyta.
Jak się pani czuje?
W porządku, proszę dalej.
Wepchnął 3/4 i pyta.
I co?
W porządku, proszę dalej.
Wepchnął całego i pyta.
No i jak się pani czuje?
Fonfa wtycnie.
Są trzy rodzaje seksu. Pierwszy, więzienny, jest gdzie, ale nie ma z kim. Drugi, studencki, jest z kim, ale nie ma gdzie. Trzeci, przedszkolny, jest gdzie, jest z kim, ale nie ma czym. Kowalski wyjechał na wycieczkę do dżungli. Na jednej z wypraw zmęczony szedł spokojnie na samym końcu, kiedy z drzewa na lianie opuścił się wielki goryl, złapał go od tyłu i bezczelnie wykorzystał. Tydzień po powrocie w kuchni pani Kowalska, gotując obiad, patrzy na nieprzestającego płakać od przyjazdu męża i pyta.
Co ci się, kochanie, stało?
Nic, to zbyt osobiste.
No ale, kochanie, jestem z tobą na dobre i na złe, powiedz.
No bo wiesz, na tej wycieczce to wykorzystał mnie wielki goryl.
To straszne, ale cóż, stało się trudno, ja nikomu nie powiem, ty chyba też, a goryl jest daleko.
No właśnie, a w dodatku nawet nie pisze i nie dzwoni.
Przyjechała hrabina i hrabia postanowił zrobić małe barabara. Przygotował kolację, zrobił nastrój i dzięki udanym zagrywkom taktycznym wylądowali w łóżku. Jan stanął za kandelabrem, a hrabia pracuje. Pracuje, pracuje, ale hrabina kręci nosem, że robi to nie tak jak trzeba. Rozeźlił się hrabia i kombinuje inaczej. Ale hrabinie to też nie w smak. W końcu hrabia się wściekł. Wstaje i bierze kandelabr od Jana i każe Janowi zadowolić hrabinę. Jan wskakuje i już po chwili. Hrabina jęczy z rozkoszy. Na co hrabia?
Widzisz, durniu, jak trzeba trzymać kandelabr? Widzisz?
Facet miał 3 przyjaciółki, jednak tylko jedną mógł wybrać za żonę. Postanowił więc każdej dać po 2000 złotych. Chciał sprawdzić, co każda z nich z tym zrobi. Pierwsza pobiegła od razu do fryzjera, kupiła sobie też nowe ciuchy. Przyszła do faceta i mówi, że to wszystko dla niego, bo go kocha. Druga kupiła mu zestaw Cyfra Plus i kilka skrzynek piwa. Przyszła do faceta i mówi, że to wszystko dla niego, bo go kocha. Trzecia zainwestowała pieniądze, zarobiła więcej, zainwestowała znowu i znów zarobiła. I tak kilka razy. Dorobiła się majątku, przyszła do faceta i mówi, że to wszystko dla niego, bo go kocha. Po namyśle facet wybrał kobietę z większym biustem. Jaki z tego morał? Że faceci w przeciwieństwie do kobiet nie lecą na kasą. Kobieta budzi się w łóżku. Naga. Nie pamięta, co tu robi, jak się tu znalazła. Z łazienki wychodzi nagi mężczyzna.
A pan to kto?
A pani to kto?
O mój Boże, czy my?
Nie wiem. Cierpię na zaniki pamięci krótkotrwałej.
Ja też.
Chwila. Przyjechałem tu na wykład profesora Kowalskiego o...
Nowych metodach leczenia zaników pamięci? Zapewne tam się poznaliśmy. A skoro jesteśmy tu?
Musiało między nami coś zaiskrzyć i...
Kobieta ciągnie go do siebie. Uprawiają dziki, namiętny seks. Po wszystkim mężczyzna idzie pod prysznic. Kobieta zasypia. Budzi się w łóżku. Mężczyzna wychodzi z łazienki, a kobieta mówi.
A pan to kto?
Żona przegląda się w lustrze, podchodzi mąż i mówi.
Ale ty pięknie wyglądasz w tej sukience.
Daj spokój, to tylko kawałek starej szmaty.
Być może, ale sukienka naprawdę jest piękna.
Żona mówi do męża.
Mam dla ciebie dwie wiadomości. Dobrą i złą.
No słucham.
Odchodzę od ciebie.
A jaka jest ta zła wiadomość?
Rozmawia dwóch kumpli.
Marian, jak tam twoje życie seksualne?
Jak na olimpiadzie.
Wow. Rekordy bijesz? Złote medale?
Nie, raz na 4 lata.
Pewnego dnia nauczycielka wchodzi do klasy i spostrzega, że ktoś napisał na tablicy słowo penis bardzo małymi literami. Odwraca się w poszukiwaniu sprawcy, lecz nikogo nie znajduje. Szybko ściera wyraz i rozpoczyna zajęcia. Następnego dnia wchodzi do klasy i tym razem zauważa wyraz penis napisany większymi literami i znów sytuacja się powtarza. Nie znajdując winnych, rozpoczyna zajęcia. I tak przez około tydzień, zawsze po wejściu do klasy znajdowała to okropne słowo napisane coraz większymi literami. W końcu pewnego dnia, wchodząc do klasy, spodziewała się zostać przywitaną tym samym słowem napisanym na tablicy, jednak tym razem zauważyła napis: Im więcej go trzesz, tym większy się staje. Syn pyta się ojca.
Tato, kim ja w życiu będę?
Albo się ożenisz, albo nie ożenisz. Jak się ożenisz, toś przepadł. A jak się nie ożenisz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz do wojska, albo nie pójdziesz. Jak nie pójdziesz, toś przepadł. A jak pójdziesz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz na wojenkę, albo nie pójdziesz na wojenkę. Jak nie pójdziesz na wojenkę, toś przepadł. A jak pójdziesz na wojenkę, to masz dwa wyjścia. Albo cię zastrzelą, albo cię nie zastrzelą. Jak cię nie zastrzelą, toś przepadł. A jak cię zastrzelą, to masz dwa wyjścia. Albo cię pochowają pod brzuską, albo pod dębem. Jak cię pochowają pod brzuską, toś przepadł. A jak cię pochowają pod dębem, to masz dwa wyjścia. Albo cię przerobią na książki, albo na papier toaletowy. Jak cię przerobią na książki, toś przepadł. A jak cię przerobią na papier toaletowy, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył mężczyznom, albo kobietom. Jak będziesz służył mężczyznom, toś przepadł. A jak będziesz służył kobietom, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył z tyłu, albo z przodu. Jak będziesz służył z tyłu, toś przepadł, a jak będziesz służył z przodu, to będzie to samo, jakbyś się ożenił.
W wagoniku kolejki na Kasprowy turysta konwersuje z góralem.
Paco, a co by było, gdyby ta lina się urwała?
A to by było trzeci raz w tym tygodniu.
Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta.
Co wieziecie w tej beczce, baco?
Sok z banana.
Ale banan nie ma soku.
To masz pan, spróbuj.
Żołnierz próbuje, krzywi się i mówi.
Fuj, a jedź se, baco, dalej.
Na to baca do konia.
Wio banan.
Baca czeka na autostopie. Podjeżdża, facet mówi.
Wskakuj.
Chciał go przestraszyć, że walnie w kobietę. Jedzie na nią i szybko wykręcił, a baca mówi.
Dobrze, że otworzyłem drzwi, bo byśmy jej nie trafili.
Stary baca dawał do gazety nekrolog po swojej żonie i spytał o cenę.
Do 5 wyrazów za darmo.
No, to niech będzie. Zmarła Jagna Górska.
Ma pan do dyspozycji jeszcze 2 wyrazy.
To niech będzie, zmarła Jagna Górska, sprzedam Opla.
Baca został oskarżony o nielegalne posiadanie broni. Pod koniec rozprawy sędzia pyta się.
Czy oskarżony ma coś na swoją obronę?
Tak, czołg w stodole.
Idzie dziewczyna do Zakopanego i po drodze spotyka bacę i się go pyta.
Daleko do Zakopanego.
A jakieś 2 kilometry.
A mogę się z panem zabrać?
Pewnie.
Minęła godzina i dziewczyna pyta się górala.
Daleko jeszcze do Zakopanego.
Teraz to jakieś 5 kilometrów.
Mamo, mamo, widziałem Matkę Boską.
Jak to, synku, co ty opowiadasz? Gdzie ją widziałeś?
Na plebanii widziałem. Ksiądz ją wypuszczał tylnymi drzwiami i mówił do niej: Matko Boska, żeby cię tylko tu nikt nie zobaczył.
Ksiądz na mszy świętej mówi.
Małżeństwo to spotkanie dwóch statków na morzu życia.
W tym czasie jeden z parafianin myśli.
Więc już rozumiem, trafiłem na okręt wojenny.
Do domu przyszedł ksiądz z kolendą. Po modlitwie i po oświęceniu domu mówi do małej dziewczynki.
A umiesz się żegnać, moje dziecko?
Umiem. Do widzenia.
Ostatnia wieczerza. Wchodzi skupiony Jezus, patrzy, a tu impreza na całego, drogie wino i jedzenie.
Zaraz, zaraz miało być skromnie, poważnie, skąd wzięliście na to pieniądze?
Nie wiem, podobno Judasz coś sprzedał.
W kościele Franek zaczepił w drzwiach księdza.
Czy to w porządku, jeśli jedna osoba czerpie korzyść z pomyłki drugiej?
Oczywiście, że nie.
W takim razie chciałbym, żeby ksiądz rozważył zwrócenie mi 500 złotych, które zapłaciłem za ślub w lipcu.
Dzwoni zięć do teściowej.
Mamo, dostałem pracę.
Gratuluję. Jaką?
Zostałem komornikiem.
Co takiego?
Mama już wie, dlaczego dzwonię?
Kowalski pyta się szefa.
Szefie, da mi pan urlop, bo teściowa przyjeżdża?
A szef na to.
Nie ma mowy.
Wiedziałem, że z szefa dobry człowiek.
Teściowa rozmawia z zięciem.
Skoro mnie tak nienawidzisz, to dlaczego postawiłeś moje zdjęcie na kominku?
Żeby dzieci nie zbliżały się do ognia.
Dwóch więźniów rozmawia ze sobą.
Ile dostałeś?
15 lat.
Za co?
Za pomoc medyczną.
Jak to?
Teściowa miała krwotok z nosa, no to jej założyłem opaskę uciskową na szyję.
Rozmawia dwóch mężczyzn.
Poszedłem z teściową do zoo.
I jak było?
Nie przyjęli jej.
Kłótnia sąsiadów na osiedlu.
Niech pan w końcu coś zrobi z tym psem. Pana nie ma, a on ciągle szczeka.
Na to sąsiad odpowiada.
A czy ja mam pretensje, że jak pana nie ma, to w pana domu łóżko cały dzień trzeszczy?
Nowak w sklepie kupuje ślimaki, ale widzi, że patrzy się na niego super kobieta. Zagadnął do niej od słowa do słowa i wylądowali u niej w łóżku. Rano się budzi, bierze te nieszczęsne ślimaki i idzie zestresowany do domu. Staje pod drzwiami i ciągle nie wie, co powiedzieć żonie, gdzie spędził całą noc. Dzwoni. Słyszy, że żona już podchodzi do drzwi i w ostatniej chwili wpada na pomysł. Wysypuje ślimaki na wycieraczkę, drzwi się otwierają.
No chłopaki, jesteśmy na miejscu, wchodzimy, wchodzimy.
Ojciec wrócił do domu z długiej podróży służbowej. Spotyka swojego syna, który jeździ pod domem nowym rowerem.
Skąd miałeś pieniądze na taki dobry rower? Musiał kosztować ponad 500 złotych.
Zarobiłem wędrówkami.
Wędrówkami? Synu, powiedz prawdę. Nikt nie zarabia takich pieniędzy na wycieczkach turystycznych. Gdzie naprawdę zdobyłeś gotówkę?
Jest tak, jak mówię, tato. Każdej nocy, kiedy cię nie było, sąsiad, który pracuje w banku, przychodził zobaczyć się z mamą. Dawał mi 50 złotych i mówił, abym poszedł się przejść.
Rozmawiają dwaj kumple przy piwku. Jeden pyta.
Słuchaj, jakbym przespał się z twoją żoną, to wtedy kim bylibyśmy dla siebie, kumy czy szwagry?
Nie, wtedy bylibyśmy kwita.
Kobieta jest z wizytą u seksuologa.
Panie doktorze, mąż mnie nie zaspokaja.
Proszę pani, ja mogę coś pani przepisać, ale może znalazłaby pani sobie kochanka. Mąż nie musi o niczym wiedzieć.
Mam już kochanka, panie doktorze, ale on mi też nie wystarcza.
Droga pani, przecież nie musi być tylko jeden.
Szczerze? Mam 10 kochanków, ale to wciąż mało.
Okej, w takim razie przepiszę pani hormony i za 2 tygodnie zapraszam panią do kontroli.
Kobieta wraca do domu, kładzie receptę przed mężem i mówi.
Widzisz, żadna ze mnie puszczalska, tylko ciężko chora jestem.
Jacek założył się z Michałem, że pójdzie do spowiedzi, no i poszedł. Wychodzi, a Michał pyta go.
I jak było?
No ja mówię, że zdradzałem żonę, ale nie mogę powiedzieć z kim. A on na to, że czy z Kowalską z ulicy Podleśnej? A ja, że nie. A czy z Nowakową z Kasztanowej? No ja, że też nie. No i czy z Malinowską z Nowomiejskiej? No i ja, że nie, no i dał spokój.
I co, odpuścił ci grzechy?
Odpuścił, nie odpuścił, ale mam 3 pierwszorzędne adresy.
Pewnej nocy żona zaczęła mówić przez sen. Jakieś jęki i imię, Rysiek. Bez dwóch zdań doprawiała mu rogi i facet szybko doszedł do takiego samego wniosku. Aby to sprawdzić, pewnego dnia udał, że wychodzi do pracy i schował się w szafie. Patrzy, a tu żona idzie pod prysznic, układa sobie włosy, maluje się, perfumuje i w samej koszulce nocnej wraca do łóżka. W tym momencie otwierają się drzwi i wchodzi Rysiek. Super przystojny, wysoki, śniada cera, czarne, bujne włosy, jednym słowem bóstwo. Facet w szafie myśli.
Muszę przyznać, że ten Rysiek ma klasę.
Rysiek zdejmuje powoli stylowe ciuchy. Najmodniejsze i najdroższe w tym sezonie. Facet w szafie myśli.
Kurde, ale ten Rysiek to jednak jest spoko gość.
Rysiek kończy się rozbierać od pasa w górę, a tu na brzuchu krateczka, kaloryfer wysportowany, a na klacie grają mięśnie. Facet w szafie myśli.
Kurde, ten Rysiek to ekstra gość.
Rysiek zdejmuje super, trendy bokserki, a tu sprzęt aż do kolan. Facet w szafie myśli.
O, żeż kurde, Rysiek to naprawdę dobry buchaj.
W tym momencie żona zdejmuje koszulę nocną i pojawia się brzuch z celulitem i obwisłe piersi aż do pasa. Facet w szafie myśli.
O, w mordę, ale wstyd przed Ryśkiem.
Mąż mówi do żony blondynki.
Wypróbujemy nową pozycję w łóżku?
Czemu nie? Co byś chciał zrobić?
Zrobimy to na urząd skarbowy?
A jak to jest na urząd skarbowy?
Ty będziesz miała związane ręce, a ja dobiorę ci się do dupy.
Dwie blondynki postanawiają okraść bank. Każda bierze po jednym worku łupów. Po 5 latach spotykają się. Jedna pyta drugą.
Co było w twoim worku?
2 miliony złotych.
Co za nie kupiłaś?
Wielki dom, jacht. A co było w twoim worku?
Jakieś niepozapłacane rachunki.
Co z nimi zrobiłaś?
No, powolutku spłacam.
Przychodzi brunetka do blondynki, zagląda do lodówki i wyjmuje worek od herbaty.
Czemu trzymasz herbatę w lodówce?
Bo chciałam zrobić mrożoną.
Blondynka w autobusie kasuje 4 bilety. Facet obok się pyta.
Po co kasuje pani cztery bilety?
Pierwszy na drogę, drugi gdybym zgubiła pierwszy, trzeci gdybym zgubiła drugi, a czwarty gdybym zgubiła trzeci.
A co jak zgubi pani czwarty?
Mam miesięczny.
Spotykają się dwie blondynki w pracy. Jedna mówi do drugiej.
Wiesz, zaoszczędziłam dzisiaj 3 złote.
Jak to zrobiłaś?
A, biegłam za autobusem do pracy.
Ty, gdybyś biegła za taksówką, to zaoszczędziłabyś 20 złotych.